Top 3 anime, gdzie główny bohater jest mega potężny. Numer 3. Mashle. Dla mieszkańców świata zdominowanego przez magię młody i pozbawiony mocy Mash Burnedead stanowi zagrożenie dla puli genetycznej i musi zostać wyeliminowany. Żyjąc w ukryciu w lesie, codziennie trenuje swoje ciało, aby zbudować wystarczająco silne mięśnie. By móc rywalizować z magią, jednak jego tożsamość zostaje ujawniona, a spokój zagrożony. Mash rozpoczyna podróż, by stać się boskim wizjonerem, czyli najpotężniejszym magiem, żeby społeczeństwo musiało zaakceptować jego istnienie. Numer 2. Solo Leveling. Sung Jin-woo, łowca rangi E, jest kimś, kto musi ryzykować własnym życiem w najsłabszych lochach, nie posiadając żadnych umiejętności do pokazania. Ledwo zarabiał na własne życie, a przynajmniej dopóki nie trafił do najdziwniejszej komnaty w swoim życiu. Gdy zaakceptował własną śmierć, nagle budzi się w szpitalu z nowo nabytą mocą, która umożliwia mu rozwój poprzez system levelowania. Trenując zgodnie z zasadami i pokonując potwory, jego poziom zwiększa się, a on sam zmienia się z najsłabszego łowcy rangi E do najsilniejszego łowcy na świecie. Numer 3. Theenemynshadow. Kid Kagenou w poprzednim życiu marzył o tym, aby zostać eminencją w cieniu, który pociąga za sznurki. Dlatego też trenuje różne style walki i walczy z bandytami, aż w końcu zdaje sobie sprawę, że w tym świecie nie osiągnie tego, czego pragnie. Po śmierci odradza się w świecie fantasy, gdzie istnieje magia. Założył swoją organizację o nazwie Shadow Garden, która później będzie uznawana za najpotężniejszą w historii, a on sam za najpotężniejszego człowieka na świecie. Żeby to osiągnąć, uknął wiele spisków i przekrętów, pokazując, że bycie eminencją i ukrytym geniuszem może doprowadzić cię na sam szczyt.